Przez ulicę zdobywców. Ale nie, bo to miał być tam manikir. Manikir, manikir. Manikir, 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 manikir. Dwa bobry mówią dzień dobry. Gżdyl ł, gżdyl ł. Wesołych świąt. La, la, la. Bądźmy razem, bądźmy razem, wesołych świąt, cicha noc. Dziękuję za, dziękuję za, dziękuję za poczucie humoru. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Stacja. Ja proszę. Stacja Kultura. Ja proszę. Stacja Kultura. Ja proszę. Stacja Kultura. Stacja Kultura. Stacja Kultura. Stacja Kultura. Stacja Kultura. Stacja Kultura.
Mam tutaj dwie takie fujarki, o których chciałem wam powiedzieć. Jedna związana jest z moim dziadkiem, a druga związana jest z moim dziadkiem. Otóż pierwszy dziadek urodził się w Samborze. Podobno kiedyś ta miejscowość nazywała się Sambir. Stąd też moje imię, a właściwie pseudonim artystyczny, bo w dowodzie mam Damian. Instrument pochodzi bowiem z Ukrainy, z terenów obecnej Ukrainy. Mój dziadek właśnie tam się urodził, kiedy to jeszcze była Polska. Instrument nazywa się Sopiłka i piękny ma dźwięk. Co ciekawe, jest dziesięciopalcowym fletem, bo każdy palec kryje jeden otwór. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie znam innego dziesięciopalcowego fletu. Ten jest póki co jedyny.
Sopiłka. Drugi zaś instrument związany jest z drugim moim dziadkiem, który pochodzi z Armenii. Tak też ja należę do mniejszości Ormian polskich. Dlatego kocham instrumenty dęte drewniane. Ten instrument złożony jest z dwóch części. Tutaj ma taki stroik podwójny, można powiedzieć, zrobiony z jakiejś takiej trzciny porastającej gdzieś na terenach Armenii przy górze Ararat, na której scumował ponoć statek pod nazwą Arka Noego. I ten instrument na naszej planecie istnieje już, nie ten egzemplarz, ponad 3000 lat. Ja się kiedyś zastanawiałem, zanim się dowiedziałem, że mam korzenie ormiańskie, zastanawiałem się, skąd u mnie słabość do melizmatów, jak ja je nazywałem, arabskich. Okazuje się, że to jest śpiew ormiański i nie ma nic wspólnego z muzułmańskim śpiewem, tylko jest to śpiew pierwszych Ormian na świecie żyjących. Nie za bardzo opłacało się Ormianom być pierwszymi chrześcijanami, bo dostali niezłego łupnia od sąsiadów, ale my coś o tym wiemy, o dostawaniu łupni od sąsiadów. To tyle tytułem wprowadzenia odnośnie dwóch fujarek związanych z moimi dziadkami. Dziękuję bardzo.